Za nami święto miasta Wejherowa, czyli Dzień Jakuba 2022. Po 2 latach przerwy miejska impreza wróciła ze zdwojoną mocą. Podczas uroczystości nie zabrakło atrakcji dla aktywnych mieszkańców, którzy wzięli udział w festynie Wejherowo Biega. Podczas święta miasta prezydent Krzysztof Hildebrandt wręczył także nagrody 18 laureatom oraz uhonorował miniaturą statuetki Jakuba Wejhera Dorotę Murzasz-Las, dyrektor Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Wejherowie.
Na pewno ten moment, kiedy osoby otrzymują nagrody prezydenta czy wyróżnienia, jest też dla nich bardzo ważnym, ale i też dla społeczności Wejherowa. Musimy pamiętać, że 2 lata nie było żadnych imprez na rynku z uwagi na COVID, więc dzisiaj cieszymy się, że z powrotem możemy się razem spotykać i cieszyć, bo w końcu to są urodziny miasta. Jak urodziny miasta, to urodziny społeczności, czyli wszystkich tych, którzy tutaj mieszkają w Wejherowie.
Nie zabrakło także muzycznych niespodzianek. Wieczór uświetnił koncert Andrzeja Piasecznego.
Gościem wieczoru, urodzinowym gościem jest Piasek. Mam nadzieję, że bardzo oczekiwany artysta w Wejherowie, zresztą wiemy, że bardzo lubiany. Niestety przekładaliśmy wielokrotnie ten koncert, a przynajmniej w dwóch ostatnich latach. Dzisiaj wreszcie się ziści. Mimo tej niepogody, myślę, że deszcz nie przeszkodzi publiczności, aby po prostu świetnie się bawić w wieczorze.
Uroczystość tradycyjnie została poprzedzona odegraniem hejnału miasta Wejherowa przez zespół trębaczy, a także salwą armatnią w wykonaniu Kurkowego Bractwa Strzeleckiego w Wejherowie.